Więc odebrał mnie mój chłopak z tego szpitala i wtedy, wiecie, byliśmy ze sobą krótko, więc chciałabym powiedzieć, że byliśmy bardzo zakochani, ale tak naprawdę to byliśmy bardzo napaleni, no. <laughs> Nie mogliśmy nic robić przez tą moją bliznę i to było trudne.
Ale w sensie, że przez bliznę on chciał?
Czekaj.
<laughs>
W sensie on miał tak, a może przez bliznę, a ty nie, nie możemy przez
O!
Jak mu się oczy świecą.
bliznę, tak?
No trochę tak.
<laughs>
Czekaj, ale jak ty nie mogliście nic robić?
No bo ta blizna była na brzuchu i ja się bałam, że to...
No ale powiedziałaś nic.
Nic korzystnego dla mnie. <laughs>
Jest smutne, że jest więcej dziur, a mniej możliwości, nie? To jest takie, kurde, to jest... Kurde...
Jakbym miał jednym słowem coś powiedzieć, to bym powiedział, że drążysz.
No wiesz, jakby to jest...
Teraz możesz to o żółtym dolarze powiedzieć, bo to jest ten moment.
Nie, bo to była historia, wiesz, o kiszce kałowej, a potem po prostu w kiszki, nie?
To mówię.
Jakby.
Byłem dzieckiem, tak myślałem, że pedofile tak chłopców są, że wycinają mu tutaj i tutaj penis.
A jak gdzie...
Wpadłem na to, że w można wjechać. Nie? <laughs> Ja do 12 roku życia tak myślałem, nie?
No dobra, to teraz jest ten
Że pedofil to jest...
Aż poszedłem do harcerstwa i...
żółty dolar.
<laughs> Nie byłem.
I co? I po wszystkim ci powiedzieli zuch.
<laughs>